No. To lecimy do Australii. Teraz pytanie, kto poleci do Australii? Na pewno poleci Ola Jankowska, bo jest najbardziej doświadczonym członkiem naszej załogi. I w zasadzie jedynym, który ma jakikolwiek stopień w tym momencie. Ehm... <laughs> Polecą do Jankowski, ale by było śmieszne. Ale tak. Ehm... pięćdziesiąt pięć, to nie, to ja podziękuję. Tu jest sześćdziesiąt, nie jest tak źle. Tu jest sześćdziesiąt pięć, też nie jest tak źle. Eee, zobaczmy. Może ty masz trochę lepszego, sześćdziesiąt pięć. To kogoś jeszcze innego weźmiemy, kto ma naprawdę dobrego cela. Może Agata? siedemdziesiąt pięć. To już wygląda o wiele, wiele lepiej. Hmm. Żebyś się trochę wyróżniała. Może być. Eee, no tak. Eee, skoro masz taką dobrą celność, to ty na pewno dostaniesz karabin, ten laserowy. Mm, sześćdziesiąt i sześćdziesiąt pięć. To ty dostaniesz drugi. Właśnie, zobaczmy. dwa do czterech, dziesięć, pięć do siedmiu. A tu? Tak samo. Czyli w zasadzie te egzaltowe nie za bardzo nas urządzają. Ale na pewno inaczej wyglądają. No ale to mnie niespecjalnie obchodzi w takim razie. Damy ci te zbroje. Eee, nie tu. Nie, tak, tu, tu, tu. Zostawimy ci... Uu. Zostawimy ci taką. Jesteś gotowy? A drugą zbroję zastanawiam się, czy Oli dać, czy Grabowski, ale chyba dam Oli. Tak chyba będzie lepiej. Eee, I dla zabawy Dagmara dostanie tą egzaltową. Ten egzaltowy karabin, żeby, nie wiem, bo czemu nie? Eee, jeszcze jedno. Ty dostaniesz apteczkę. Jop. I...
I Łukasz dostanie scope. I tak chyba zostawimy i lecimy. No, by poszło lepiej niż ostatnim razem.
We have visual on the mission site. Setting down.
Ale to już będzie zależało od moich decyzji głównie.
Australia has sent a number of requests for assistance, so that's our next drop site. The aliens...
Dobra, jesteśmy gotowi, nie będziemy słuchać gadania o jakichś głupotach.
Central, this is Big Sky. Strike team is touching down now.
No okej, mapa mi znana.
Standing by for your orders.
Roger, Big Sky.
Czy gdzieś widać w oddali Meld?
Reading you five by five. Strike one has the green light for deployment.
Raczej nie. Okej. Okay. No jakoś trzeba tu się będzie zakraść do tej lepszej osłony.
I'm on it, Commander.
Nie widać nic.
J'y vais.
Też nic nie widać. Żeby się gdzieś ktoś czaił, tu jest pierwszy meld na pewno.
Yes, sir.
Je suis parti. Bien sûr, je surveille le coin. Je surveille le coin.
No i niech tak zostanie. Aha, słyszę mutonów. To nie będzie prosta walka. No sir. Oczywiście każdemu brakuje po jednej kratce, żeby dostać się tam, gdzie bym chciał. To chociaż ty tu przejdź, Dagmara.
Bien, commandant. Voilà ce qu'on cherchait.
Dobra, widzi. Widzi to, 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 co trzeba widzieć.
I'm on the move.
Zobaczymy, czy Łukasz coś jeszcze zobaczy.
Target acquired.
No, to dobrze, że się tam nie wpakowałem. Bo by był duży, duży problem. Teraz prędko trzeba zobaczyć, czy Ola stąd ustrzeli. Obydwu ustrzeli. To myślę, że ja nie będę czekać, tylko powitamy ich rakietą. Bo tu nie ma na co czekać. Tylko mam nadzieję, że nikt nie spanikuje. Jest dobrze, jest dobrze. Tylko że zepsuliśmy osłonę Franczakowi i to nie jest dobre. Zobaczymy, jaką szansę na strzał ma Jankowska. Dagmara przynajmniej. pięćdziesiąt i, i pięćdziesiąt cztery. Eee, no nie najcudowniejsze te szanse, muszę przyznać. Niestety. Stąd oni i tak go będą widzieć, więc to jest bezsensowna osłona.
Eee, to Łukasza trzeba gdzieś schować. I myślę, że schowam go tu.
On my way.
Okej. Grabowska nigdzie tu nie dobiegnie do żadnej rozsądnej osłony niestety. Ciężki wybór.
Moving to Overwatch.
Nie wiem, czy próbować strzelić to jest tylko i aż pięćdziesiąt cztery procent. Dobra, spróbuj. Trzeba było kucnąć.
Je peux pas les tuer si je les rate.
Ale teraz za późno na... A, fuck!
Ils essayent de me prendre à revers.
A, przeżył, ale tylko dzięki zbroi. Inaczej byłby już martwy. Okej, um... No jak? Co? Nie... Fucking hell. Nie wskoczysz tu nigdzie? To niedobrze. Mógłbym go supresnąć. Ale czy ja wiem, czy to jest taki dobry pomysł? Dobra. Zróbmy tak.
Moving.
Widzisz go? Czy oczywiście nie widzisz go przez te książeczki? No przecież, że go nie widzisz, no.
Come get some.
Super, super, dobra. Eee, ten mi tu gnojek zawadza strasznie. Mm. Ciężka decyzja. Dobra, zobaczmy. czterdzieści cztery, trzydzieści. Fatalne szanse. Fatalne. Eee, nie wygląda to dobrze, absolutnie. dwadzieścia pięć procent. Już, już, już po prostu widzę, jak to trafia.
How man? Tak. Chyba zrobię tak.
D'accord.
Oczywiście, że nikogo nie widzi.
Je reste en observation.
Eee, ho, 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 ho. Nie wiem, co tutaj nimi zrobić. Ola na pewno nie jest tutaj w bezpiecznym miejscu. O, no. Eee. Ola pobiegnie tutaj.
C'est parti.
Lepszego pomysłu naprawdę nie mam. A ty... No spróbuj strzelić te dwadzieścia pięć procent. Ho, ho! To został tylko jeden.
Bouille.
What the fuck are you doing?
Ils battent en retraite.
Eee, yes.
I'm taking fire.
Dobrze, dobrze. Eee, to w takim razie nacieramy na ciebie, gnojku.
Solid copy.
sześćdziesiąt pięć procent. Yes!
X-ray neutralized.
I po sprawie. Czy Łukasz dobiegnie? Oczywiście, że nie dobiegnie. I straciliśmy ten Meldy, już dupa. Nie. Trudno. Myślę, że
Yes, sir.
się troszeczkę przegrupujemy. Ktoś będzie musiał Łukasza trochę
Bien reçu, je bouge.
uleczyć.
Ça va faire un peu mal.
No i tyle. Za chwilę pójdziemy naprzód. Nadal gdzieś tam są mutony. Niedobrze. Naprawdę niedobrze. Pójdziemy na razie w środkiem budynku.
Je suis parti. Des troupes ennemies.
O, fuck.
Il se déploie sur mon flanc.
Żałuję, że wykorzystałem tę rakietę. Bardzo teraz tego żałuję. Wyjątkowo bardzo.
Affirmatif.
Oh fuck. Eee, tego no. Ach. Nie, nie, nie jest dobrze. Naprawdę nie jest dobrze.
Affirmative.
Widzicie się, tak? czterdzieści pięć procent. Wolę się jeszcze schylić. Grabowska, żeby było lepiej, nie ma amunicji.
Aye, aye.
Więc niechaj sobie ona przeładuje.
Reloaded.
Jankowska jakimś cudem go widzi tutaj też. Eee, o, o, okej, okej. To w takim razie też się schyl. I liczymy na najlepsze. Oby tylko Ola przeżyła. Oby tylko Ola przeżyła i wtedy będzie okej. Świetnie, Blood Call. Znowu? To wam coś daje podwójnie? Oby nie. Porozstawiają się teraz tak gnojki. Świetnie! No i nie wygląda to dobrze. Wygląda to wręcz fatalnie. Trzeba ich jakoś cwanie sflankować, bo inaczej jesteśmy bez szans.
Roger that.
pięćdziesiąt jeden procent jedynie. Ty masz granat? Masz, masz granat, dobrze. Um, co tu zrobić? What to do? Ten granat wystarczy? No wystarczy. I teraz pytanie. Czy tak, czy tak? I chyba zrobię tak.
Attrape!
Tamten samochód płonie, więc on się będzie musiał stamtąd ruszyć. Fra- Franczek powinien... No kurde. To obyś trafił i obyś trafił krytykala, bo jak nie, to trochę będzie kiepsko. A tego no. A może jakimś cudem Dagmara uratuje tę sytuację jeszcze? pięćdziesiąt procent, tak? Jakaś szansa jest, nie? Chyba że podbiegnę tu bliżej. Bo ta się może tu ustawić z wielu kątów. Także chyba tak właśnie zrobię.
J'y vais.
Więcej? pięćdziesiąt procent nadal. Trzeba było nie podbiegać. Shit.
J'ai raté la cible.
Dobra, Grabowska.
Roger, tracking.
sześćdziesiąt pięć procent i pięćdziesiąt jeden procent. Zwykłym pistoletem? Też sześćdziesiąt pięć. No to liczę na ciebie. No nie jest dobrze. Oh man. Tego się nie spodziewałem. Ale liczyłem po prostu na to, że on zostanie zabity, a nie nas flankuje. Jest źle, jest źle. Oh shit. This is bad. Oh no. Oh shit. Okej. Widzę, że w jednej turze wszystko się rozwaliło. Um, ta. Ech, ale jesteśmy niewystarczająco uzbrojeni do walki z Mutonami.
Ils veulent ma mort par ici.
Zdecydowanie nie jesteśmy uzbrojeni. Ech, już po niej.
Central, we're coming in hot. Squad has sustained multiple casualties.
I read you, Big Sky.
Ech.
Return to base.
No nie wygląda to dobrze. Nie spodziewałem się tak dużych strat. Ech. Jesteśmy strasznie w tyle, jeśli chodzi o uzbrojenie, no.
If only there was something we could have done. Some aspect of our research that we perhaps overlooked.
Straciliśmy najlepszą osobę w tym momencie.
Dziękuję za odznakę.
We will be in touch, Commander.
Jestem naprawdę wdzięczny. Teraz wszędzie się panika. No ta. To już w zasadzie... Ta. Jak się nie zdarzy jakiś cud, to już w tym miesiącu przegrywamy. Indie, Australia, Meksyk. Pretty good. Pretty good. Jeszcze kogoś tutaj na szczęście mamy, ale kasy nie mamy. Bo nawet nie za bardzo mam co, co sprzedawać w tym momencie. No, ciężko będzie cokolwiek sprzedać, tak żeby coś uciułać jeszcze. Dobra. Zobaczymy, co się będzie działo.
Contact detected.
Nad Rosją sobie coś fruwa, ale oczywiście, że nie mam tutaj żadnych myśliwców, bo przecież o tym nie pomyślałem. Ło, w dupę. To sobie możemy teraz patrzeć, jak to fruwa. I nic z tym nie zrobię. Precision, Precision Lasers są zrobione, ale i tak nie będę mógł ich nawet wyprodukować, nie mając surowców. No, a teraz no, nawet nic w ogóle nie mogę zacząć badać z braku surowców. Zapadamy się.
We haven't scrambled our fighters to intercept the latest U F O contact. Let's hope it doesn't do any serious damage.
No i tak, fajnie.
We're picking up a new contact, and it's generating a strange signal, almost like it's scanning for something.
No to widzę, że nasza satelita nad Rosją za chwilę spadnie. Nie mogę z tym nic zrobić.
Commander, we've just lost one of our satellites.
Tadam!
We will now be unable to track any U F O contacts over that particular nation, and they've cut our funding as a result.
No to ta, to widzę, że czekamy do końca miesiąca i jest koniec. Dobra. Ale póki co lecimy jeszcze wyrównać rachunki z Exaltem, ale nie wiem... <laughs> Nie wiem, jak to pójdzie. Okej. Okej. Zobaczymy, ale to w następnym odcinku. Do zobaczenia.